Oddalamy się od siebie z żoną. Nasza relacja jest coraz bardziej powierzchowna. Rozmawiamy o obowiązkach, rachunkach, polityce, ale nie rozmawiamy za bardzo o nas.
Wpadliście w coś, co nazywam pułapką społecznych fantazji.
A co to jest?
Większość ludzi chce pieniędzy, wakacji, nieruchomości albo bycia sławnym, prawda?
To zdecydowanie jest taki trend.
Koncentrując większość uwagi na tym, umysł dostaje jasny sygnał, to jest priorytet.
Mhm.
Wówczas to, co miało być fundamentem życia lub relacji, jest zaniedbane.
A przypomnij, fundamentem jest?
Szczera rozmowa, komunikacja, docenianie pozornie małych rzeczy, mówienie o marzeniach. I nie ma nic złego w pieniądzach, wakacjach czy sławie. Chodzi o to, że one są powierzchowne.
W sensie, że są na powierzchni, a pod powierzchnią jest fundament.
A jak fundament jest niestabilny, to i tak wszystko runie. Rozejrzyj się po ludziach.
No tak, a fundamentem są przecież wartości i zasady, takie jak troska, wdzięczność, kreatywność.
Jeżeli chcecie się zbliżyć, wasze umysły muszą to przewartościować. Czyli przypomnieć sobie, że to, co ma prawdziwą wartość, tego nie znajdziecie w tych powierzchownych rzeczach.
A i tak te zewnętrzne rzeczy możemy realizować, tylko już nie jako priorytet czy uzależnienie.
Dobrze powiedziane.